W 2004 roku astronomowie korzystający z teleskopu Hubble'a skierowali jego obiektyw na coś, co wyglądało jak nic. Pozornie pusty fragment nieba w pobliżu Wielkiego Wozu, nie jaśniejszy niż ziarenko piasku trzymane na wyciągniętej ręce. Jednak po setkach godzin ekspozycji zdjęcia ujawniły coś zadziwiającego. Tysiące starożytnych galaktyk upakowanych w miejscu wielkości główki szpilki. Nazwano to Hubble Ultra Deep Field i zaskoczyło to cały świat. W ciągu jednej nocy nasze rozumienie wczesnego wszechświata uległo zmianie. Znaleźliśmy się w początkowej fazie istnienia wszystkiego. Przenieśmy się prawie dwie dekady później, do Bożego Narodzenia 2021 roku. Rakieta wystrzeliwuje w niebo, niosąc teleskop internetowy, większego, ostrzejszego i bardziej ambitnego następcę teleskopu Hubble'a. Naukowcy na całym świecie wstrzymali oddech. Webb nie był tylko nowym teleskopem. Była to maszyna czasu zaprojektowana do badania pierwszego światła wszechświata. Ale nikt nie był przygotowany na to, co nastąpiło później. W 2023 roku Webb zajrzał głęboko w kosmos w ramach misji JADES, Advanced Deep Extragalactic Survey. To, co odkrył, wprawiło ekspertów w osłupienie. Wśród 717 nowo wykrytych galaktyk, znacznie starszych i bardziej odległych niż wszystko, co dotychczas zaobserwowano, znalazło się kilka masywnych, dobrze zorganizowanych galaktyk, które nie powinny się tam znaleźć. Dlaczego? Ponieważ łamią zasady. Według naszych najbardziej wiarygodnych modeli, galaktyki takie jak te powinny powstawać przez miliardy lat. Teoretycznie, 500 do 850 milionów lat po Wielkim Wybuchu powinny istnieć tylko małe, słabe galaktyki karłowate. Po prostu nie powinno być wystarczającej ilości zwykłej materii, atomów, gazu i pyłu, aby powstały giganty przypominające współczesne galaktyki. A jednak tam były. Astrofizyk Ewo Lebe i jego zespół przeglądali pierwsze zdjęcia opublikowane w internecie, kiedy natknęli się na coś niewy. Jedna galaktyka szczególnie przykuła ich uwagę. Znajdowała się 13,1 miliarda lat świetlnych od nas, a na podstawie jej jasności i masy wydawało się, że zawiera równowartość 100 miliardów gwiazd. Ele wspomina ten moment z niedowierzaniem. Przepuściłem dane przez oprogramowanie. Wyświetliło dwie liczby, odległość i masę. Prawie wyplułem kawę. Właśnie odkryliśmy coś niemożliwego. To, co zaczęło się jako świętowanie triumfu technologii, szybko przekształciło się w kosmiczną zagadkę. Niemożliwie wczesne, niemożliwie masywne. Tak najlepiej można opisać te galaktyki.
Teraz rozumiesz, dlaczego astrofizyk Evolab nie użył słowa niemożliwe lekko. Aby zrozumieć odkrycie Webba, wczesny wszechświat musiałby być znacznie gęstszy, niż sądziliśmy. Zawierać nawet 5 razy więcej materii niż przewidują obecne modele. Albo to, albo galaktyki te powstały w wyniku procesu tak nieznanego, że nie ma go nawet w naszych teoretycznych podręcznikach. Niezależnie od tego, jak na to spojrzeć, odkrycia te postawiły naukowców w kosmicznym impasie. Oba wyjaśnienia wymagają radykalnych zmian, fundamentalnego przepisania naszej wiedzy o ewolucji wszechświata. Zaledwie 500-700 milionów lat po Wielkim Wybuchu istniało co najmniej 6 ogromnych galaktyk, z których każda zawierała około 10 miliardów, a jedna nawet 100 miliardów mas Słońca. Struktury odkryte przez Webba szybko zyskały wśród astronomów nową nazwę – łamacze wszechświata. I choć nazwa ta brzmi dość szalenie, okazało się, że to dopiero początek. Wkrótce potem uwagę naukowców przyciągnęła kolejna galaktyczna anomalia. GZ-140 Neta, galaktyka, która istniała zaledwie 290 milionów lat po Wielkim Wybuchu. Była zbyt duża i zbyt dojrzała jak na swój wiek. Potem pojawiła się Sears 2112, galaktyczna kopia Drogi Mlecznej z w pełni rozwiniętym pasmem centralnym i masą 10 razy większą niż nasza galaktyka, która powstała już 11,1 miliarda lat temu. Nie są to odosobnione anomalie. Są one częścią rosnącego wzorca, który wywiera ogromną presję na nasz standardowy model kosmologii. W miarę pojawiania się kolejnych kosmicznych łamaczy zasad niektórzy badacze zaczynają głośno zastanawiać się, czy nie popełniliśmy błędu w interpretacji historii powstania wszechświata. Cofnijmy się o krok. Wielki Wybuch to nie tylko modne hasło. To podstawa współczesnej kosmologii. W najprostszej formie opisuje narodziny wszechświata, nagłe pojawienie się przestrzeni, czasu i materii z nieskończenie małej, gorącej i gęstej osobliwości. Wszystko, co widzimy dzisiaj, od gwiazd po galaktyki i nas samych, rzekomo powstało w tej jednej chwili. Wiemy, że wydarzenie to miało miejsce około 13,8 miliarda lat temu, głównie dzięki temu, że wszechświat wciąż się rozszerza. Ale nie rozszerza się on w przestrzeni. To sama przestrzeń rozciąga się na zewnątrz. Odwróć w myślach ten proces i w końcu dojdziesz do punktu o nieskończonej gęstości i zerowej objętości. Najsilniejszym dowodem potwierdzającym tę teorię jest promieniowanie reliktowe lub CMB.
Jest to słaba, jednolita poświata wypełniająca wszechświat, pozostałość po około 380 tysiącach lat od Wielkiego Wybuchu. To coś w rodzaju zdjęcia niemowlęcia wszechświata, które potwierdza gorącą, gęstą fazę początkową. Jest jednak pewien haczyk, i to spory. Oto, czego większość ludzi nie rozumie. Nasze modele nie opisują samego Wielkiego Wybuchu. Nie opisują dokładnego momentu, w którym wszystko się zaczęło. Skupiają się natomiast na tym, co wydarzyło się tuż po upływie jednej jednostki czasu Plancka, najmniejszej znaczącej jednostki czasu w fizyce, i około 400 tysięcy lat później. Innymi słowy, nauka pomija pierwszy moment i zaczyna opowiadać historię tuż po napisach początkowych. Jeśli więc nasze rozumienie początku jest już niejasne, a galaktyki powstają zbyt wcześnie i są zbyt duże, prawdziwe pytanie brzmi, co jeśli Wielki Wybuch, jaki znamy, jest tylko najlepszą historią, jaką udało nam się wymyślić, ale nie jest prawdziwa. Czas Plancka, najkrótszy mierzalny fragment czasu, wynoszący zaledwie 10 do minus 43 sekundy po domniemanym początku wszystkiego, nadal pozostaje całkowicie owiany tajemnicą. Oznacza on punkt, w którym wszystkie znane prawa fizyki przestają obowiązywać. Poza nim poruszamy się po omacku. I chociaż teoria Wielkiego Wybuchu nadal ma silną pozycję w głównym nurcie nauki, nie jest ona wcale niepodważalna. Jedna z jej największych słabości jest jednocześnie jej najbardziej fundamentalną cechą. Dlaczego wszechświat w ogóle powstał? Jak coś mogło wybuchnąć z czegoś, co wydaje się być absolutną pustką? Czy naprawdę z niczego może powstać wszystko? Czy coś wprawiło to wszystko w ruch? A może był to po prostu niepojęty kosmiczny zbieg okoliczności? To pytania, które sprawiają, że nawet najbystrzejsze umysły łamą sobie głowy i szukają innych możliwości. Porozmawiajmy o kosmicznej inflacji. Jest to koncepcja, zgodnie z którą wszechświat nie tylko rozszerzył się po Wielkim Wybuchu. Wybuchnął on na zewnątrz z niewyprędkością w ułamku sekundy. Jednak nawet ta powszechnie akceptowana koncepcja ma swoich sceptyków. Dla niektórych inflacja wydaje się raczej tymczasowym wyjaśnieniem niż sprawdzonym mechanizmem. W tym miejscu pojawia się André Linde, rosyjski kosmolog o śmiałych poglądach. W latach 80. XX wieku zaproponował, że inflacja mogła wcale się nie zatrzymać. Sugerował, że nadal trwa, tylko nie wszędzie. Według Linde inflacja kończy się w odizolowanych bańkach, a każda bańka staje się odrębnym wszechświatem z unikalnymi prawami fizycznymi i stałymi.
Jeśli ma rację, to to, co nazywamy wszechświatem, jest tylko jedną bańką w ogromnym, pieniącym się multiwersie, nieskończonym morzu kosmicznych światów, z których każdy rządzi się własnymi prawami. Nie jest to jednak jedyna koncepcja. Niektórzy naukowcy uważają, że nasz wszechświat jest częścią niekończącego się cyklu. W tym modelu nie ma pojedynczego początku ani końca, tylko wieczna pętla narodzin, śmierci i odrodzenia. Zamiast wielkiego wybuchu proponują wielki kolaps, przyszły moment, w którym grawitacja pokona ciemną energię, powodując zatrzymanie ekspansji wszechświata i jego zapadnięcie się w sobie. Ostatecznie cała materia może zostać zmiażdżona w supermasywną czarną dziurę, gęstą osobliwość pochłaniającą wszystko. Ale z tego niewyciśnienia może narodzić się coś nowego. Nowy kosmos, nowy wielki wybuch, wielkie odbicie. To nie wszystko. Fizyk Nikodem Papuasi z Uniwersytetu New Haven ma swoją własną niezwykłą teorię. Sugeruje on, że cały nasz wszechświat istnieje wewnątrz czarnej dziury. Według Papalawskiego, w centrum jakiejś kolosalnej czarnej dziury mogło powstać maleńkie, gęste ziarno, które ostatecznie eksplodowało, dając początek naszemu wszechświatowi. Jeśli to prawda, czarne dziury nie są tylko kosmicznymi grobami. Są bramami, tunelami jednokierunkowymi łączącymi różne wszechświaty. Pomyślcie o tym. Każda czarna dziura w naszym wszechświecie może być punktem początkowym zupełnie nowego kosmosu. Każdy z własną wersją czasu, przestrzeni i rzeczywistości. Oczywiście, choć te teorie są zadziwiające, żadna z nich, nawet wielki wybuch, nie może w pełni odpowiedzieć na najgłębsze pytania. Co było przedtem? A co ważniejsze, dlaczego to się stało? Legendarny fizyk Stephen Hawking twierdził kiedyś, że pytanie o to, co było przed wielkim wybuchem, jest bezsensowne, ponieważ czas sam zaczął istnieć wraz z nim. Przed czasem nie było żadnego c przed. Ale z drugiej strony, być może nawet ta teoria jest o krok od upadku. Kontynuując więc naszą podróż przez przestrzeń, czas i dalej, patrzcie w niebo i nie traćcie ciekawości. Wszechświat szepcze sekrety. Musimy tylko słuchać.